Wcześniej i jak widzicie, mam już inną tapetę i inne aplikacje. Nie mam Stumble Guysa ani nic, bo to mój stary telefon, tak? Bardzo stary. Stary jak świat. I pewnego dnia jakaś aktualizacja na starym była. <clears throat> I no, ale odrzuciłam aktualizację i powiedziałam, żeby mi przypomniało później. Żeby później, to, bo było tak, że miałam telefon, tam stary telefon miałam stary telefon. To znaczy ten, no Redmi Note. I tam nagle jakaś aktualizacja mi się pojawiła. Ja powiedziałam, żeby przypomniało mi później, to znaczy nacisnęłam. No i jak później okazało się, że właśnie pewnego dnia coś mi lagowało, postanowiłam zresetować od początku telefon, bo mi strasznie lagowało wszystko. Jak zresetowałam, to nagle coś mi jakieś napisy się pojawiły, że mam coś powpisywać i w ogóle. I zaczęłam wpisywać, to wróciło mi do ustawień fabrycznych. I muszę teraz korzystać z tego i wszystko, straciłam wszystko, co mam w Stumble Guysie. W Buildcrafcie i nie będzie już live'ów, bo idą na sekundę mój brat, Boże, jaki wstyd. I tamte gry już są na liście znienawidzonych gier. No, tamte gry. No i tak samo jak Roblox, którego nie wiadomo dlaczego tu mam i coś mi jeszcze się włącza. No i kupa, no bo znienawidziłam tamte gry, straciłam wszystko praktycznie. I bardzo tęskniłam za tą tapetą, bo to moja kotka, ale po prostu straciłam wszystko, co miałam na tamtym telefonie, zaktualizowało mi się, wróciło do ustawień fabrycznych. Teraz muszę się znowu przyzwyczaić do tego. No i kupa. Zostałam z tym telefonem. Jeszcze wyjaśnienie, dlaczego mi ta muzyka źle działa. Bo ogólnie to nieważne. Tutaj mam... A i pozdrawiam tą Silkę. Nieważne. Chodzi o to, że jak nagrywam muzykę, to tutaj coś się psuje cały czas. Ale to jak się psuje? I no.
Jest mi bardzo smutno, bo teraz będą gorsze filmy, gorszej jakości. Musiałam też od nowa zainstalować CapCuta i mam tylko dwa edity. Jednego takiego, bo se kombinowałam, a drugi to jest taki. No. Nie jest mi przykro, bo nie będzie już live'u z Stumble Guysa ani z Buildcrafta, dlatego że znienawidziłam grę. Znienawidziłam, tak samo jak Robloxa i wszystko inne. Właściwie nie wiem, dlaczego jeszcze tu mam Robloxa. W ogóle nie wiem, czy działa. To jest pytanie, czy on jeszcze działa, czy jest tu moje stare konto. Nie, bo po co? Jak zwykle, już siódmy raz usunęli mi konto na Robloxie. Siódmy raz. Siódmy. Nieważne, czy miałam Robuxy, czy nie miałam, czy byłam biedakiem, czy nie. Usunęli mi konto. Wszędzie mi usuwają konta, ja już mam tego dość. Nieważne, jakie tu mam gry, to mój stary telefon. Byłam inna kiedyś. No. Jest mi smutno, bo nie mam jak żyć. Zepsułam tamten telefon. On tak był strasznym starym starciem mojego taty. Czy to jeszcze działa? Już sprawdzimy teraz, czy Roblox działa i... Może działa, może nie, nie wiem. Ech, Boże, jakie męczące. No teraz, jak ktoś będzie, no to może mi pisać w komentarzach, czy ewentualnie będzie chciał tutaj, żebym w coś zagrała na starym telefonie. Robloxa? Nie wiem, Stadio. Aha. Sekundę. Wiem, strasznie słaba tapeta na telefon. 012. Dobra, loguję się. Ktoś mi przyjął konto. Nieważne, na tym chyba będę kończyć live'a. Po prostu straciłam konto. I jest mi bardzo smutno. Nie konto, tylko straciłam tamten telefon. I jest mi ogólnie bardzo smutno i Chciałabym, żebyście mnie po prostu wspierali. Ale przynajmniej jedna rzecz, która mi się zachowała, to kanał na YouTubie i premium. Gdyby mi się premium nie zachował, to ja nie wiem, co ja bym zrobiła z tym telefonem. Wywaliła za okno i bym już nie miała żadnego. A i to mi się zmieniło, ta ikonka, na której zawsze miałam i taki po prostu ludzika. No nie wiem, jak to się stało. Ogólnie na Messenger to jest kiedyś taką miałam ikonkę na kanale, nie wiem, czy kto pamięta. Niech pisze. Pozdrawiam wszystkich. I w ten sposób kończę swojego najdurniejszego, najgorszego, najsmutniejszego live'a w życiu. A i pokażę wam, jak to działa, że nagrywam to. Nie post, Boże. Jak nagrywam shortsa. Nagrywam shortsa, tak chcę nagrać shortsa, no to biorę tu na 60 sekund. I tak jak zwykle dodaję dźwięk, misję na przykład i pojawia mi się nagraj max 15 sekund. Nieważne z jakim to dźwiękiem by było. Nieważne, na przykład z tej. A tutaj już chyba mogę, poczekajcie, zobaczymy. Nie wiem. Boże, nie. O tym mówiłam właśnie. O tym mówiłam. 60 sekund. Stay. O tym mówiłam. Na każdym dźwięku. Nie wytrzymam. Ten telefon jest dziwny. Aj, mam nową pościel z kotem. Półkę mam. Półkę mam. I lampki mam. Lampki mam nad łóżkiem. To już mam dawno. A, tam jest misia, który się przewalił, bo spałam w piwnicy, bo nagrywałam shortsa. No i takie życie i będą teraz gorsze filmy. Będą też jakieś filmiki z Dominiką, może. Jak ktoś nie wie, kto to Dominika, no to moja koleżanka. Nieważne, nieważne. Mój pierwszy film to mój brat. Moja kotka, nie wiem skąd się wzięła, ale no to tak w ten sposób kończę live'a. Będą, mówię już od razu, będą gorszej jakości filmy. Będzie wszystko gorszej jakości po prostu. Może będą live'y na przykład, nie wiem, z Nike, albo nie wiem, Na pewno My Cafe? Nie, bez sensu. Bo nie możecie zagrać ze mną, nie? Statio. Nawet z niczego live'a nie mogę zrobić, ale kupa. No. Sprawdzam, co tu jest. Bez sensu. Dobra, to w taki sposób kończę live'a. No. Bye. XD. Najtrudniejszy live na świecie. Dla mnie najsmutniejszy. Pa. Bawię się tu.